Minister Rostowski mówi, że warto się zastanowić nad tym, aby dzieciom załatwiać zieloną kartę w Stanach Zjednoczonych, no bo ta wojna ma przyjść, czyli Zielona Wyspa zamieniła się na zieloną kartę.
No, bardzo trafne spostrzeżenie, smutna konstatacja. Myślę, że to jest naprawdę zdumiewające, jeśli minister własnego państwa opowiada o tym, że trzeba się przygotować do jakiejś ucieczki. Ja myślę, że pan minister Rostowski powinien postraszyć swoich kolegów z rządu, że za chwilę, jeśli tak dalej złoty będzie się osłabiał, to za chwilę przekroczymy ten próg ostrożnościowy 55%. Myślę, że warto by postraszyć kolegów z rządu, a zwłaszcza premiera, który broni dzisiaj wypowiedzi, głupiej wypowiedzi ministra Rostowskiego i szkodliwej, że budżet na rok przyszły jest już całkowicie nieaktualny. Trzeba go zasadniczo zmieniać będzie, że spadają dochody do budżetu, że te plany wzrostu inwestycji w przyszłym roku są księżycowe. No to tym powinien pan minister Rostowski straszyć w kampanii wyborczej.
No właśnie, jeszcze kilka dni temu przedstawiciele rządu mówili, że założenia budżetowe, które zostały już przygotowane no właściwie kilka miesięcy temu, one są aktualne i one nie będą zmieniane po wyborach.
No, najprostszy przykład. Zaplanowany wzrost gospodarczy na poziomie 4% już dzisiaj wydaje się całkowicie nierealny, bo recesja wszędzie zaczyna dominować. Po drugie, zaplanowano wzrost inwestycji aż o 15% inwestycji prywatnych, czyli firm. A firmy dzisiaj nie chcą inwestować, bo jak widzą, że trzeba pożyczyć, że koszt pieniądza i kredyt to jest dzisiaj 4,5% podstawowa stopa w NBP, a w Europie praktycznie mamy zerowe stopy albo ujemne stopy, prawda? No bo w Szwajcarii zero, w Anglii przy takiej samej inflacji jak w Polsce stopa procentowa kredytu wynosi 0,5%, u nas 4,5%. Ktoś na tym robi gigantyczne kokosy i dzisiaj to jest przyczyna tego, że wszyscy bankrutują, wszyscy mają problemy, nikt nie ma pieniędzy, a banki będą miały w tym roku w Polsce rekordowe zyski.
No ale to zależy od Rady Polityki Pieniężnej.
Zgoda, oczywiście, to jest decyzja NBP. Problem polega tylko na tym, że NBP rzekomo walczy z inflacją, a minister finansów tą inflację napędza.
No właśnie.
No bo przecież ta inflacja to jest również efekt wzrostu VAT-u w tym roku, problem podwyżek akcyz i tak dalej. To musi znaleźć swoje ujście. To nie jest tylko tak, że inflacja to jest wynik zagranicy, że jest droga ropa. Oczywiście, że tak nie jest. To nie jest jedyna przyczyna.
Trwa w tej chwili u nas kampania wyborcza. Co powinno być takim głównym motywem tej kampanii, wokół którego powinny toczyć się dyskusje, debaty? Jak pan ocenia dotychczasowo wystąpienia polityków?
Ja uważam, że jest absolutnie cisza, jeśli chodzi o problematykę gospodarczą, zagrożenia gospodarcze. Powiedzmy sobie szczerze, bez względu na to, kto tą władzę będzie na jesieni sprawował, kto ją zdobędzie, Stanie przed gigantycznymi wyzwaniami i to nie tylko z powodu problemów z strefą euro czy Unii Europejskiej, ale z tytułu problemów, które my tutaj na miejscu mamy. Czyli to jest gigantyczne zadłużenie, blisko 800 miliardów złotych, dług publiczny olbrzymi, rosnący.
No plus jeszcze ZUS-owski dług, prawda, 2 biliony.
No właśnie, ukryte długi w ZUS-ie, ukryte długi w funduszu drogowym. Przecież dzisiaj te długi na drogi, że są gdzieś kwoty około 30 miliardów, powinny być doliczone do polskiego długu. One nie są. To są te skoki wykonane na Krajowy Fundusz Rezerwy Demograficznej, prawda? Czy wreszcie skok na OFE. Też to dało 18 miliardów, zabrano tych środków. Państwo zagarnęło. Nie. No i też poszły właściwie w czarną dziurę, więc według mnie wyzwaniem dzisiejszym jest to, jak przygotować plan ratunkowy dla Polski na okres kryzysu przyszłego roku i jak zbudować silną grupę ludzi, którzy umieliby te zadania wykonać.
A pana zdaniem ktoś takie pomysły już podsuwa? Słyszał pan gdzieś to w debacie publicznej, czy pan jeszcze nie usłyszał tego?
Tak, my jako środowisko w osobie prezesa Biereckiego zgłosiliśmy kilka takich postulatów. Po pierwsze, unarodowienie polskiego długu, czyli właśnie to, żeby pożyczać w Polsce u Polaków, a nie za granicą. Po drugie, zajęcie się kwestią natychmiast, kwestią kosztów kredytu, kosztów pieniądza. Uważamy, że NBP powinna obniżyć stopy procentowe. Wszyscy na świecie to robią, żeby podtrzymać koniunkturę gospodarczą, żeby rozwój gospodarczy podtrzymać, bo wpadamy w recesję. U nas okazuje się, że koszt pieniądza może być drogi. Czyli takich propozycji zgłaszamy sporo jako środowisko. Uważamy, że powinny być wzięte poważnie pod uwagę.
A jeszcze teraz wróćmy, a jaki sposób walczyć na przykład z bezrobociem? Bo bezrobocie no, jest problem, który najbardziej jakby dotyka nas wszystkich, zwłaszcza ludzi młodych. To są już znaczące odsetki osób nawet z wyższym wykształceniem, które nie mają pracy albo pracują za pieniądze, które znacząco odbiegają od kwalifikacji. Jaki tutaj państwo byście mieli pomysł,
No właśnie. Fundamentalna sprawa, zasadnicze pytanie, zwłaszcza dla ludzi młodych, ale na to minister Rostowski odpowiada, że u nas jest świetnie, właściwie jest mniejsze bezrobocie niż w Europie, prawda? Tylko zapomina o tym, że gdyby doliczyć te 2 miliony Polaków, którzy wyjechało, prawda, za chlebem, za pracą, to mielibyśmy nie 11% bezrobocia, tylko pewno 20%, tak jak Hiszpania mniej więcej, rekordzista dzisiaj europejski.
które wyjechali to?
Co trzeba zrobić? No niestety trzeba mieć majątek, żeby mieć dochody. Trzeba mieć własne zakłady pracy, własne firmy, nie tylko te małe i średnie, ale również te duże, żeby tam były nowe miejsca pracy. Tu nie jest rozwiązaniem wydłużenie wieku emerytalnego ludzi, czyli pracujcie dłużej, bo ci, co dłużej pracują, zablokują miejsca dla tych młodych. Nie będzie awansu, szansy na...
No ale teraz w ogóle cała właściwie znaczna część produkcji, takiej głównie tej prostej, jest w krajach azjatyckich. Ubrania, właściwie no, gdzie byśmy nie poszli do jakiegokolwiek sklepu poza żywnością, to made in China głównie, prawda?
Tak jest. Tak jest. No, Stany Zjednoczone mają z tym problem, bo nie można być krajem właśnie, który tylko zadłuża się i konsumuje, tak jak w Ameryce dzisiaj, i Chiny krajem, który produkuje i oszczędza.
No mają.
My mamy bardzo podobny problem i będziemy mieli jeszcze większy problem z bezrobociem, dlatego że nasi główni partnerzy, Niemcy, Francja, mają coraz słabszy wzrost gospodarczy. Następuje recesja. Będą mniej importować z Polski tych produktów. Rośnie w górę euro, waluty, frank, dolar, będzie droższy import. To wszystko będzie wpływać na wzrost niestety bezrobocia.
Mhm. A mówiąc o Chińczykach, wspomnieliśmy Chiny. Czy Chińczycy uratują strefę euro? Bo są takie plany, że są w stanie część tych długów pokryć, które są w Europie. I to są bardzo znaczące sumy. Była taka propozycja dla Włochów. A co dalej będzie?
No, Chińczycy mają gigantyczne rezerwy dewizowe. To jest, liczy się, że to jest ponad 3 biliony dolarów. Olbrzymią pulę, około 30% już w euro tych rezerw. Można powiedzieć, mogliby odkupić dzisiaj Alaskę pewno od Stanów Zjednoczonych, tak jak kiedyś Amerykanie kupili od Rosji. No, Chińczycy mówią tak, możemy ratować swoimi pieniędzmi, rezerwami Europę, ale chcemy za to zniesienia kontyngentów i ceł, czyli wprowadzenia swojej produkcji do Europy.
Ale za coś, tak.
Co to oznacza? To oznacza niestety mniej miejsc pracy i była kiedyś taka przepowiednia, że kiedy będzie koniec świata, jak Chińczyk przyniesie nam rano mleko i zastuka, prawda, i okaże się, że to jest Chińczyk, który dostarczył mleko. Ja myślę, że to wcale już nie jest taka niewyobrażalna sytuacja i rzeczywiście Chiny są bardzo dynamiczne. Proszę zobaczyć, że one przyjęły inną koncepcję rozwoju. One utrzymały wysoką regulację, wysoki wpływ państwa na zarządzanie już w tej chwili, nowoczesne, komercyjne zarządzanie. Będą wielką potęgą, trzeba się z nią liczyć, nie wolno lekceważyć Chin, ale też no, trzeba dbać o własne interesy.
No tak, miejmy nadzieję, że nowo wybrana władza będzie dbała o te interesy. Na razie nie wiemy, kto <laughs> będzie tą władzą.
Miejmy nadzieję, że lepiej niż pan minister Rostowski.
No tak, ale właśnie dzisiaj premier Donald Tusk powiedział, że gdyby Platforma przegrała wybory, to nie będzie ubiegała się o stworzenie rządu.
No, to jest bardzo ciekawy sygnał. To by oznaczało, jakby Platforma Obywatelska zdawała sobie sprawę, jakie w tarapaty nas, w kolejny nas prowadziła i jak ciężko będzie Polskę wyprowadzić z tych zagrożeń i że już tak niekoniecznie by może nawet musiała wygrać te wybory, prawda? No bo niech ktoś inny ten bałagan weźmie i za niego odpowiada.
Chyba się tej władzy wszyscy boją. Chyba się tej władzy wszyscy boją.
Tak, to gorący kartofel dzisiaj, tak.
No to gorący. No nie, to nie jest dobry znak, no ale Zobaczymy, co przyniesie przyszłość. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
Naszym gościem dzisiejszego wieczoru był Janusz Szewczak, główny ekonomista Skoków. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Zapraszam na Polski Punkt Widzenia już jutro o 21:40. Na teraz pozostaje mi życzyć wszystkim dobrej, spokojnej nocy. Do zobaczenia. Z Panem Bogiem.